Przelanie trzydziestu litrów wody wystarczy na pokazanie jakichś niedociągnięć. Woda ładnie spływa, wszystko zleciało. Jest sucho, czyli mogę przystępować do zalewania. Ten geberit to też mówię, jakiś wynalazek, cholera jasna. Nie dość to wąziutkie, takie, takie, wiecie, takie delikatne jest wszystko. Te rury jak się wpycha, to, to no chce się ułamać dosłownie, więc ja to sobie z tyłu tam albo wrzucę kawałki płyty, sobie to wypianuję, żeby te rury mi nie, nie cofały się przy wpychaniu kibla, no bo to strasznie jest delikatne. Te nóżki do mocowania, to jest wszystko takie, ach, kurka wodna, naprawdę delikatne. Widzicie, co to jest? Setka. Także no jest jaki jest. Taki jest, taki montuję. Takie, takie nawiewniki, nawietrzniki, czy tam wentylację widzę po raz pierwszy w mieszkaniu. Na zewnątrz macie kratkę, a tu macie takie, nie wiem jak to nazwać. Czemu są dwa? Zamykamy, otwieramy sobie i tam w tym oknie też. W jednym pomieszczeniu aż trzy takie wywietrzniki. Sporo. Zawsze taka oszczędność na kominach, nie? Żeby wszystko ciągnąć do kominów. Wylane, osadzone na tych naprawdę, na sowicie na dużej ilości plackach, dokręcone z taką samą siłą wkrętarką, jak było dokręcone wcześniej, gdzie nie ciekło, na hamulcu. Niech sobie stygnie do jutra. Montuję geberit, ale co wam chciałem pokazać, mimo iż geberit jakiś jest no name, marka nieznana, no nie wiem, może marka nieznana, ale bardzo dobra, chociaż wykonanie nawet samych tych uszu, mówię, tych stopek, te blaszki takie cieniusieńkie, naprawdę mizerne, ale co mają fajne? To, że to jest na mimośrodzie. Tego nie, nie, nie spotkacie w kole czy w gebericie. Czy nawet w, w Cersanicie też ma geberit, geberity stelaże. To jest fajne, bo często jest tak, że to jest bardzo blisko ta rura, zawsze wypuszczają w samym rogu. Ludzie chcą jak najbliżej geberit i nigdy nie można się z tą rurą zmieścić, znaczy nigdy. No, ciężko jest później się powyłamywać kolankami. Często rozkuwam piony, tak jak na poprzednich mieszkaniach, i tam już trójnikiem przekręcam, który jest na pionie, ale to, że to ma na mimośrodzie, zarąbisty patent. Bardzo fajna rzecz. Mamy tutaj spokojnie jakieś dwa centymetry mimośrodu, bo mamy centymetr tego mimośrodu plus centymetr wypuszczenia w drugą stronę. Więc przekręcamy w tą czy w tą.
Uważam to za zarąbisty, zarąbisty patencik. Dobra, podłączam. Dałem kleju tak jak ja to daję, żeby nie daj Bóg się nie chciały, jakby się kołki zluzowały, coś żeby się nie ruszyło do tyłu. Klej jak stanie daje taki zapór, że nie ma szans, żeby się ruszyło. Twardy profil. Robię to z małych płyt, bo tu będę dawał płytę podwójnie. Z racji tego, że jest mała płytka. Ci, co mnie oglądają, wiedzą, że ja daję płytę pojedynczo na geberit i nic się z tym nie dzieje. Zobaczcie, nawet jak oczko jest daleko od... To już jest duży minus w tych yy, muszlach, w tych, yy, nie muszlach, w tych stelażach, że to jest tak schowane do tyłu. Tego nie idzie wyciągnąć tu. Jeżeli byśmy mieli jakiś wyciek przy uszczelce, no to my go nie zobaczymy na etapie tutaj naszej podłogi, bo z reguły to, to wystaje nam praktycznie na zero. Tu można później po płytkach obsylikonować, że jak będzie wyciek, to ta woda nam wycieknie na zewnątrz. A tu ta woda będzie nam zapieprzała z tyłu. Gdyby, powtarzam, się coś działo. Co on taki krzywy jest? A belka tu odstaje tak. <laughs> Te oczka od... Te oczka wystają od, od tych yy, szpilek wkręcania i odpycha płytę. Zobaczcie. Ja pierniczę. Ale to jak? No muszę na to drugie oczko wydłubać dziurę, bo przecież to jest... To, co tutaj jest, to jest porażka. No jest tu gdzieś obok zaraz. O, widzicie? Ale strasznie wystaje. O. Dobra, już, już tak nie pręży. Przez dwie nogi jednym borkiem nie przejdzie. Elegancko.